Dzień dobry wszystkim. Poniedziałek, 3 października. Znajdujemy się w hotelu Otium Family Stone Palace nieopodal Side. Jeżeli chodzi o temperaturę powietrza, to jest około 30, także jeszcze gorąco. Ma się troszkę ochłodzić do 28, 27 w tym tygodniu, ale to i tak jest nadal bardzo ciepło. Zaraz zobaczymy, jaką temperaturę mają baseny, a później jeszcze pójdziemy nad morze i wszystko to sprawdzimy. Będziecie o wszystkim wiedzieć. W tym hotelu znajduje się taki jeden duży basen. Tutaj głębokość 165 cm, po drugiej stronie 150. Tu mamy brodzik, chyba 35 cm i tam taki jeszcze basen jest dla dorosłych, 18+. On ma chyba 140 albo 145. A my zmierzymy na razie w tym dużym basenie. Termometr wyjęty. Zobaczmy. 26,8. 26,8 stopnia. Także cieplutka. Przejdźmy jeszcze do brodzika. W brodziku 27,2, czyli nawet trochę cieplejsza. Czyli jak na 3 października to uważam, że jeszcze bardzo, bardzo ciepło. Także jeżeli się wahacie, to przyjeżdżajcie. Później jeszcze pójdziemy nad morze. Mamy jeszcze taki basen dla dorosłych. Postanowiłem jednak Wam pokazać, ile ma stopni, bo jest duża różnica. Proszę bardzo. 24,2 stopnia. Czyli jak widzicie, jest aż o 3 stopnie około chłodniejszy niż ten duży basen. Teraz idziemy nad morze. Znajdujemy się już na plaży. Zaraz sprawdzamy, jaka jest temperatura w morzu. Ale coś mi się wydaje, że bardzo ciepła. 28,8 stopnia. Jak zupa. Woda w morzu jak zupa. Wczoraj miała 29 wieczorem, także pewnie jeszcze chwilę i do tylu dojdzie dzisiaj, bo też cieplutko. Także nie macie co zastanawiać. Jeżeli jeszcze się wahacie, czy przyjechać teraz do Turcji na Riwierę Turecką, to śmiało. Pogoda jest super, jak u nas w lato, woda w basenach ciepła, woda w morzu ciepła. Przyjeżdżajcie i korzystajcie z tej pogody w tym roku. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Klikajcie łapki w górę, komentujcie, czy podoba Wam się moja seria i zostawiajcie suby i dzwoneczki. Trzymajcie się, cześć, hej, miłego dnia.